Witam, z tej strony Riko, a teraz wam chciałem zaprezentować serwer S trzy Minecraft. Może najpierw zaprezentuję Skyblocka, bo mi się najbardziej podoba. Znaczy, tylko go zaprezentuję. Dobra. Ach, tak, to jest moja wyspa i mój sklep. Okej, okay. Przejdźmy na spawna. Oczywiście I P jest podane w opisie filmu. Dobrze. Tak wygląda nasz spawn. No można powiedzieć, że jest to kula. Tutaj mamy jakby taką rzeźnię, można powiedzieć. Dobra, mniejsza z tym. Idziemy dalej. O, tu jest bardzo ważna rzecz, pokazane jak zrobić sklep. Tu przez admina. Tu jest koblarka. Drop itemów, no, diaksy są najbardziej, najbardziej rzadsze, potem jest złoto, węgiel i żelazo. Taki jest drop itemów. Tutaj jest, aha, okej. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj mamy S M S Shop informacje. Tak to wszystko wygląda. Jeszcze was opro-, oprowadzę po sklepie. Dobra, idziemy. Aha. Tutaj można sprzedawać swoje itemki. Jak widać, tylko takie, nie można wszystkich. Dobra, przejdźmy teraz do sklepu. No, sklep jest wielki, można powiedzieć, że trochę większy od spawna, albo takie same wielkości. Tutaj mamy przeróżne wszystkie itemy. Oj, tutaj jakiś bug chyba. No i tak to wszystko wygląda. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Dajcie suba.